Klaudia Gąsior, Kamila Korona, Anita Cieśla, Ewelina Zielińska, Natalia Ostropolska. O wręczenie Giganta 2011 w kategorii Najlepsza Uczennica poprosimy burmistrza miasta, pana Bogusława Krasuckiego.
Dzień dobry Państwu. Szanowni zgromadzeni, Panie Dyrektorze, Pani Dyrektor, szanowne grono. Zanim odczytam giganta w postaci najlepszej uczennicy, chcę Państwu pogratulować kontynuowania pomysłu. Kategoria gigantów, dziesięciolecie to jest piękny jubileusz. Zdaje mi się, że na pierwszej uroczystości gigantów również byłem. Tego dziękuję Panie Dyrektorze za zaproszenie. Wszystkim nominowanym, wyróżnionym gratuluję. Cieszę się, że jesteście tak różnorodni, różnobarwni i że potraficie wśród siebie wyłonić tych, którzy Was fascynują w różnych dziedzinach. To cieszy i cieszy również to, że potraficie uszanować pracę innych Waszych koleżanek, kolegów, którzy wielki trud tutaj włożyli w dzisiejszy spektakl. Bawią nas muzyką, bawią nas słowem, bawią nas skeczem. To dobrze świadczy o gimnazjum w Środzie Śląskiej, ale zanim trafiliście do tego gimnazjum, to byliście w szkole podstawowej u pani dyrektor Kargol i jej się też należą podziękowania i gratulacje, że tak pięknie was wykształtowali. Droga młodzieży, szczególnie ci, którzy zabiegają czy ubiegają się o nowe miejsca w nowych szkołach, życzę Wam, żeby Wasze zamysły się powiodły, żebyście upragnione miejsca w tych szkołach zdobyli i żeby kolejne lata nauki służyły przede wszystkim Wam, żebyście mogli wynieść te wartości, które Wam w dorosłym życiu się przydadzą. Natomiast pozostałej młodzieży w przededniu wakacji, gronu pedagogicznemu, dyrektorom, pracownikom oświaty życzę, żeby było dużo słońca, żeby było bezpiecznie, wesoło, przyjemnie i żeby te chwile nie uciekały tak szybko jak do tej pory. A teraz pozwolicie Państwo, że odczytam giganta w kategorii najlepszej uczennicy, pani Kamila Korona. Bardzo proszę.
To jeszcze Kamili nie ma.
Ja korzystając, chciałam podziękować wszystkim nauczycielom i wszystkim, którzy przyczynili się do mojego rozwoju i wkładali trud w moją naukę. I z tego miejsca chciałabym jako wyraz szacunku i wdzięczności dla nauczycieli przekazać symbolicznie te kwiaty panu dyrektorowi naszej szkoły. Dziękuję za trud włożony w moją edukację. Chciałam powiedzieć z dedykacją dla kolegi z klasy. Nie spodziewałam się.
Martyna Musiał zaprezentuje się teraz w wykonaniu piosenek Daffy.